Dzień dobry wszystkim! Jestem już na miejscu. A gdzie? Na Azorach. Tam dokładnie jest Ocean Atlantycki, Kanada, Ameryka i cały kontynent Ameryki Północnej. A ja mam nadzieję, że Wam pokażę piękne tereny, bo tu właśnie odbywają się zawody, wprawdzie nie teraz podczas mojego pobytu, ale ogólnie Ultra Trail Azory. Więc mam nadzieję, że poznam piękne miejsca do biegania. No i może Wam się spodoba i też tu przylecicie, pobiegacie i zrobicie super formę. Niesamowite miejsce, jedna z wysp na Azorach, wyspa São Miguel. Właśnie jestem podczas krótkiego spaceru, żeby coś zjeść na obiad, zrobić jakieś drobne zakupy. A przede wszystkim sprawdzam szlaki trailowe, dobiegi na szczyty. No i wszędzie są podbiegi, także po treningi e, triatlonowe, kolarskie, biegowe, są tu niesamowite tereny i naprawdę trudno się powstrzymać, żeby nie wyjść na przykład nawet dwa razy na trening, bo do eksploracji jest sporo terenu. Gdzieś w tamtym kierunku jest również niesamowite miejsce, Grenlandia. Obracając się o, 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 gdzieś tutaj, tam dalej mamy Kanadę i Stany Zjednoczone. Także jesteśmy zupełnie Na krańcu Europy. Mówi się o Azorach, że to są europejskie Hawaje. Te drzewa wyglądają, jakby były przystrzyżone. Czego to nie wymyśli natura. O. Idealnie przystrzyżone. Porządki trwają, ale zobaczcie, jaka miejscówka. Tam zamierzam pobiegać. Na najbliższym treningu być może. Także fajne tereny. Będzie co robić. No co? Raj dla ultrasów między innymi. Widziałem już kolarzy. Jeszcze nie widziałem nikogo, kto by się kąpał na otwartym akwenie. Ale kto wie. Może ktoś tu będzie na treningach.
Nadal odkrywam wyspę São Miguel. Jest to największa wyspa z archipelagu Azorów. Wyspy te są pochodzenia wulkanicznego i właśnie można na nich spotkać jeszcze różne aktywności wulkaniczne, takie jak gejzery. Sama wyspa São Miguel ma długość do sześćdziesięciu pięciu kilometrów, więc w zasadzie można by było w jeden dzień e, przebiec na drugi kraniec. E, a co? No wysokości nie są może najwyższe, do tysiąca stu metrów, ale na pewno bardzo ciekawy teren. Zobaczcie, świetne formacje wulkaniczne. Dokładnie tak się przedstawia. Za mną ocean i w tamtym kierunku tak jest Grenlandia. Za mną jeszcze Kanada, Stany Zjednoczone. Wielokrotnie wam o tym mówiłem, ale to jest coś fascynującego, że właśnie tak wygląda kraniec Europy. Zobaczcie, jakie wulkaniczne formacje. Tutaj widać lawę wulkaniczną. Zobaczcie. Niesamowite. Jak to pięknie wygląda. Można zobaczyć, jak ocean rozbija się o brzeg. Widziałem na różnych skałkach fajnie wygrzewujące się małe jaszczurki. Muszę wchodząc uważać, ale tu jest właśnie koniec Europy. Jest jeszcze kilka małych wysepek, można powiedzieć przede mną. Nie widać ich na widokręgu, ale są bardzo malutkie i, i też oczywiście należą do archipelagu Azorów. Ale São Miguel jest taka największa, najciekawsza chyba do zwiedzania. No i przede wszystkim do treningów. Plan jest taki, oczywiście nie jestem tu wprawdzie na mocnym obozie przygotowawczym, ale plan jest taki, żeby może zobaczyć liczne ścieżki trailowe i kto wie, może kiedyś tu wrócę na obóz taki pod konkretny bieg ultra, aby się przygotować w tych niesamowitych warunkach, w niesamowitym środowisku, w niesamowitym otoczeniu, bo naprawdę Przy ciężkich przygotowaniach do dużych wyzwań ważne jest, żeby się oderwać od swojego miejsca zamieszkania, e, polecieć gdzieś lub pojechać w miejsce, w którym najlepiej jeszcze nie byliśmy, a które wiemy, że jest dobre do naszej dyscypliny sportowej, i oderwać się od internetu, od spraw codziennych, od cywilizacji, skupić się na dobrym treningu, bo naprawdę piękne widoki plus dobre trasy powodują to, że nawet dwa treningi dziennie nie sprawiają żadnego problemu i forma rośnie, a wtedy wracamy na trasy biegowe i walczymy o swoje. Tutaj możemy się rozgrzać przed treningiem. Troszeczkę brzuszków, planków, podciągnięć. I gdyby ktoś szukał i potrzebował podjazdów albo podbiegów, to tam, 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 tam serpentynką na sam szczyt można zrobić naprawdę ładny trening. Zobaczymy, czy tam się wybiorę, czy w inne miejsce. Jeszcze analizuję teren. Przyznam, że tak jest tutaj pięknie, że dzisiaj już będę miał w nogach kilkanaście kilometrów. I plan jest taki, żeby rano wstać jeszcze przed śniadaniem i zrobić jakiś fajny trening, żeby zwiedzić tę okolicę na biegowo.